Wygraj na Tower PvP, ale bez celownika. Nie mam celownika. What the shit. Dobra, wchodzę. Bez celownika, człowieku. Ej, szczerze, jak wygram to bez celownika, to ty zostaw suba. Dobra, mamy to. Let's go. Bez celownika. No dobra, dobra. Dobra, jest giga trudno. Już widzę, że jest giga trudno. Myślałem, że postawiłem przed siebie, a postawiłem, człowieku. Ej, to będzie giga trudne, tak szczerze. Ej, to będzie bardzo trudne zadanie. Wygrać bez celownika wygrać. To będzie bardzo trudne. Mam żelazo, dobra, jest żelazo, spoko. Ogólnie mam takie kółeczko, jak zmieniam tym, ale to jest takie kółeczko w federze do tego, ale to jest jakby, to nie jest jako, że celownik. Teraz też, kurde. Lifestyle, SMP5. Co on robi? On idzie w dół. Ej, dlaczego? Ej, on poszedł w dół. Dlaczego poszedłeś w dół? Misiu kolorowy, co ty robisz? Okej, dobra, bach. Ej, szczerze, skoczyłbym do niego, ale nie wiem, czy doskoczę tak daleko. Ej, no, ale nie mam. Kurde, najgorzej, że. O, dobra, przerobię sobie na deski i teraz do niego doskoczę już, patrzcie. Dobra, zrobię po prostu taki myk, zjem se koksika teraz. Dobra, jem koksa, skaczę do niego, no i co? I zabijam go, no tak. On nie wie, że ma już tutaj u mnie przerąbane. Dobra, bach, bach, bach! O, tak! Dominacja genetyczna. C potworka. Wbijaj na Tower PvP, na szefy.pl i napisz mi wyzwanie.